No hej, tym razem bardzo nostalgicznie, wspomnieniowo i troszkę w klimacie zaduszkowym. Podróżując po Dolnym Śląsku naszą uwagę zwróciła ta urokliwa stacja kolejowa w Leśnej. Budowę linii kolejowej z Lubania Śląskiego do Leśnej, zwaną Koleją Doliny Kwisy, rozpoczęto w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym wyruszył na trasę o długości jedenastu kilometrów pierwszy pociąg. Do końca wojny linia była zelektryfikowana. Została zamknięta w dwa tysiące czwartym roku. Budynek stacji miał być adoptowany do innych celów, jednak wyszło jak zawsze. Kościół ten stanowi przykład budowli doby historyzmu w stylu okrągłołucznym i jest dziełem miejscowego architekta Engelharda Gansela. W udany sposób nawiązał do twórczości wybitnych berlińskich twórców pierwszej połowy dziewiętnastego wieku, zwłaszcza z kręgu Friedricha Augusta Stillera. O, jakże miejsce to przejmuje grozą! Prawdziwie jest to dom Boga i brama nieba.
I would never have told you because I know you'd never forgive me.
Budowla jest bez dachu, bo kilka lat temu miejscowa straż pożarna dostała zgłoszenie, że jest nieszczelny i podczas deszczu po murach cieknie woda, która powoduje ich erozję. Wybili więc dziurę na środku dachu, żeby zamiast na ściany lało się do środka. Wystarczyła jedna zima i wszystko zupełnie się zawaliło.
Where is your love? I I can't see it. I can't touch it. I can't feel it. I can hear it. I can hear some words, but I can't do anything with your easy words. Whatever you say, it's too late.
Obelisk poświęcony cesarzowi Wilhelmowi pierwszemu oraz poległym na wojnie francusko-pruskiej w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym. Cmentarz przykościelny pod wezwaniem świętego Wawrzyńca. Pochodzi z szesnastego wieku. Ciekawe są tutaj nagrobki z epoki baroku i rokoka.
Nowy cmentarz za murami obronnymi Gryfowa, a dokładnie przed Bramą Lubańską, uruchomiono za zgodą ówczesnego biskupa wrocławskiego Baltazara von Premnitz. Najwyższa zapora kamienna i łukowa oraz druga co do wysokości po Solinie i druga co do czasu powstania zapora wodna w Polsce w pobliżu miejscowości Pilchowice. Zapora Pilchowice powstała na rzece Bóbr w latach tysiąc dziewięćset dwa do tysiąc dziewięćset dwanaście w celu ochrony przed powodziami. Decyzja o jej budowie zapadła trzeciego lipca tysiąc dziewięćsetnego roku jako skutek dużej powodzi w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym. Zaporę i pobliski most wzniesiono w ramach jednej inwestycji wraz z budową linii Jelenia Góra-Żagań, która powstawała od tysiąc dziewięćset drugiego roku, bowiem zapora miała mieć funkcję przeciwpowodziową, energetyczną i turystyczną. To na tym sztucznym jeziorze jest słynny most, który miał być wysadzony w kolejnej części filmu Mission Impossible. Grubość jej muru w podstawie wynosi pięćdziesiąt metrów, a w koronie siedem. Powierzchnia utworzonego zbiornika wynosi dwieście czterdzieści hektarów, jego głębokość przy zaporze to czterdzieści sześć metrów. Oficjalne otwarcie tej konstrukcji odbyło się szesnastego listopada tysiąc dziewięćset dwunastego roku w obecności cesarza Wilhelma drugiego. Kościół został wzniesiony według projektu przypisywanego architektowi Karlowi Gotthardowi Langhansowi, czyli twórcy między innymi Bramy Brandenburskiej w Berlinie.
Kościół powstał w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym szóstym na planie elipsy o rozmiarach około dwadzieścia na trzydzieści metrów. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim do kościoła dobudowano od strony południowo-wschodniej dzwonnicę z bolesławskiego piaskowca według projektu miejscowego architekta Petera Gansela. Obok kościoła znajdujemy opuszczony cmentarz ewangelicki, na którym pozostało niewiele nagrobków. Kościół był użytkowany przez miejscową gminę ewangelicką do końca drugiej wojny światowej. Po wyjeździe niemieckich mieszkańców kościół pozostał w dobrym stanie, lecz nie był użytkowany zgodnie z przeznaczeniem. Początkowo urządzono w nim owczarnię, potem niszczał, przemieniając się w ruinę. Od pewnego czasu jest pod opieką fundacji, która próbuje go restaurować.
I to by było na tyle. Widzimy się w poniedziałek. Cześć!